Siemaneczko, z tej strony Ksalwerowy i zapraszam Was na siódmy odcinek z E T S dwa. W dzisiejszym odcinku jesteśmy coraz bliżej tak naprawdę już odhaczenia Polski. Jesteśmy dzisiaj w Lublinie, więc już tutaj go wam przygotowuję. No i dzisiaj, mimo że to jest trasa do Koszyc kusząca, my pojedziemy sobie do Łodzi. Mamy tutaj jakieś inne oferty, ale to raczej niezbyt takie interesujące nas. Więc co, lecimy z tym. Kozi ser dzisiaj dostarczymy. I dodatkowo myślę sobie, czyżby już za jakiś czas nie zrobić sobie kupna naszej ciężaróweczki. No to co, od razu jedziemy, nie zwlekamy z naszym zadaniem. Czekajcie, coś dostaliśmy, ale nic tak naprawdę nie widzę. Musimy w końcu coś zobaczyć właśnie, co tam w naszych wiadomościach się dzieje. No właśnie, skoro mowa o wiadomościach, to wracamy do jazdy. Dobra, czeka tak naprawdę tylko dwieście trzydzieści osiem kilometrów jazdy, więc będzie w miarę to szybka trasa, będzie to w miarę. No to co, jedziemy? Co to wyjaśnię? No i w takim momencie, kiedy to nagrywam, yy, mój poprzedni odcinek zaledwie zebrał dwa wyświetlenia. Strasznie słabiutko, no patrzę na to, że przez chwilę byłem na premierze, no to tak naprawdę jest tylko tak naprawdę jedna osoba obejrzała ten odcinek, co jest dosyć słabe przy liczbie trzydziestu trzech subskrybentów. Więc mam nadzieję, że to się poprawi. Co do spraw, kiedy wy to będziecie widzieć, to chyba będzie w piątek. Prawdopodobnie. No to to będzie też film jeszcze przed tym z Fortnite'a, drugi odcinek i będą się gdzieś naprawdę, będą się tam naprawdę działy ciekawe rzeczy. Chyba że akurat ten odcinek wyleci później, no to zobaczycie później. Także może bardzo nie będę spoilerować. No i w sumie tak naprawdę za dużo się nie działo. Rocket League nawet niezłe liczby, ale żadnego lajka, także troszkę średnio. Chwilę włączę już światło, bo ostatnio często dostaję za to mandaty. No i w sumie tyle tak naprawdę, także można powiedzieć, że w sumie już moja buzia się dzisiaj zamyka, za bardzo nie ma o czym gadać. A, jedynie mogę zadać pytanie, czy chcecie jeszcze jakieś inne gierki może. Chcecie inne jakieś serie z gier.
niż tylko E T S dwa. W sensie E T S dwa nie jest jednym kanale, ale jak w przyszłości chcielibyście coś rozważyć, na pewno coś dojdzie już za jakiś czas, ale jeszcze nie teraz. No i my oczywiście jedziemy na Łódź, a nie na Warszawę. W Warszawie już byliśmy w trzecim odcinku, gdzie tam chciałem na barierkach jakby uniknąć, uniknąć całkowitej opłaty za przejazd. Kurde, ale tu było blisko do stuczki. W ogóle myślę, że jest szansa, że jeszcze teraz to nagrywam, ale nie wiem, czy tak będzie. Jest szansa, że na dzisiejszym odcinku aż dwie trasy zrobimy. Gdyż chcę trochę przyspieszyć ten rozwój, akurat mam czas trochę, tak chcę zrobić sobie taki jeden długi w miarę odcinek Koszyc. Ale my nie jedziemy na Koszyce, tylko jedziemy do Łodzi. Gdzie teraz tu mamy zakręt? Tu jakby jest takie jakby mini miasteczko miałoby być. Nie wiem jakie. A my już się kierujemy na Łódź. W ogóle znowu Warszawa się pojawiła. Ciekawa sprawa. Dobra, nic nie jedzie. Tutaj w sumie też. pięćdziesiąt kilometrów tylko na godzinę. W ogóle mam tak jakby, można powiedzieć, że taki... Trochę mam skrzyżowań akurat. Ale jak wyjedziemy już poza Polskę, to się dopiero wtedy będzie zacznie dziać. Oj, uwierzcie. Zacznie się, zacznie. Dobra, jedziemy do Łodzi. W dalszym ciągu, tam mamy na Kraków. I my do Krakowa w jakimś odcinku zajedziemy właśnie specjalnie, bo właśnie chcę wrócić jeszcze do tego Krakowa. Dlatego właśnie na jakimś odcinku musimy podjechać do Krakowa. Więc kurczę, mogłem sobie nie wybierać tej Łodzi, ale nie było naprawdę nic innego do wyboru. Więc dlatego na jakimś odcinku po prostu do jakiegoś miasta podjadę, żeby wam nie, nie jechać znowu do tego samego miasta z jakiegoś, żeby po prostu tylko jechać w stronę Krakowa. No chyba że akurat będzie od razu do Krakowa jazda, no to inna sprawa. W Krakowie byliśmy na pierwszym odcinku, gdzie jechaliśmy do Łodzi. Mój pierwszy odcinek na kanale. No i co się już robi ciemno powoli, choć teraz to już się o dziewiętnastej niestety dosyć cie-, ściemnia się już niestety jest. Dzisiaj nagrywam, dzisiaj jest ten, y, dwunastego października. Y, także no, także trochę minęło. W ogóle co ciekawe, akurat jedziemy krajową dwunastką. <laughs> Akurat pasuje pod dzień idealnie. Kolejna stacja paliw. W ogóle tam jest napisane od północy do dwudziestej czwartej, co? No północ, a zero i... Kurde!
No dobra, to już było fartowne dosłownie, ale myślę, że milimetry już bym stuknął. A tak szczerze, północ dwudziesta czwarta to nie jest czasem to samo? Dziwne. Jestem praktycznie pewien, że tak. Tylko boję się, będę coś, coś powiem i będą mi się ludzie pisać. A, skrytykuj mnie, ale to nie. No dobra, ja wiem, że jest potrzebna krytyka, no ale no. W sensie, no, może być krytyka, jakby to, to w sensie nie powinienem powiedzieć tak naprawdę. A nie się bać w sumie. Krytyka w sumie jest też potrzebna, byleby nie hejt, bo hejt to, to, to nie. To nie, ludzie. Ja, jakby jak chcecie krytykować, to nie sposób hejtu, tylko po prostu sposób krytyka. Na przykład to mi się nie podoba, popraw coś. Ja po prostu biorę to pod uwagę, ale nie na przykład hejt, a że jesteś debilem i tak dalej. Nie o to chodzi, nie o to chodzi. Żeby, jeszcze, żeby takie czegoś nie pisać, bo to w ogóle takie komentarze z automatu będą blokowane, takie tego typu. Oraz będą usuwane, to żebyście mieli świadomość. Tu nie ma fotoradaru. W ogóle dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę jechałem aż. To chyba rekord, jeszcze nie jechaliśmy tyle na... Jeszcze nie jechaliśmy tyle na odcinku. W ogóle wjedziemy, widziałem chwilę, wjedziemy na autostradę. Czekajcie, to za jedynka, jeśli dobrze pamiętam. Coś mnie próbuje wyprzedzić? Nie. To jest na żółta, aż myśmy jechali tą drogą? Kiedy niby? Aha, dobra. Bo kiedyś się skapnąłem, bo że kiedyś jechaliśmy do Katowic, myśmy byli w tych Katowicach. A wyszło tak wtedy, że ja zapomniałem, żebyśmy byli w Katowicach i zaczęliśmy ten odcinek piąty, że jechaliśmy z Warszawy do Białegostoku. No powinno być na odwrót, no ale już trudno, nic z tym nie zrobię, nie? Gorzej jak na przykład mi skażą, na przykład się gdzieś skierować, ale zjazd jest na szczęście, można na szczęście zjechać. Dobra, muszę mnie wpuścić, bo tu nie ma dyskusji. Dobra, jedź. Ej, nie, nie gadaj, serio chyba jest objazd. O nie. Czekajcie, chyba muszę go wpuścić, czekaj. Dobra, to jedź, jedź. Nie gadaj, że serio jest zamknięta droga. Jest pas. Ja pierdzielę. No dobra, nie będziemy znowu odwalać jakichś dziwnych majan. <laughs> Chyba że coś bym się zagapił. Obawiam się tylko, gdzie my pojedziemy teraz. Jaki sposób? Ej, serio, to jest dobre pytanie. Ja pier... Oj, serio, gdzie my teraz pojedziemy? Ej, weźcie mnie, serio, zaraz... Gdzie my pojedziemy zaraz? Gdzie tu jest mapa? Ty, czekajcie, ja muszę zobaczyć. Nie, czekajcie. Czekajcie, poczekajcie, czekajcie, pokażcie mi. Ja pierniczę. Serio, nie ma jakiejś szybszej drogi? No nie ma. Ja pierdzielę. Musimy jechać do Warszawy. <laughs> Ja nie mogę. Zarąbiście. No świetnie, świetnie. Może jakoś bym był w stanie to zrobić w konia, ale... Albo zjechać na drugi pas, ale nie, bo mi zasypie matę tym, że jadę pod prąd. Ajajaj. To nieźle! Mamy atrakcję. Pojedziemy sobie przez Warszawę. I tym razem to nie, że mnie zmusili.
To chyba jednak nie będzie tego drugiego miasta dzisiaj. Zobaczę, ile mi wyjdzie na już wtedy nagrania, to zobaczę. Jeszcze już praktycznie nagrał mi się prawie pół godziny Fortnite, tylko że będzie coś tam jeszcze skracane, więc będzie dosyć długi odcinek. Może co, to jest jednak pół godzinka dzisiaj? Kiedy to nagram? No kto wie. A coś dodałem co mi tu znacznik, jakiś przez przypadek, ale... Gorzej będzie tylko z, sen, z, z sennością, ale chyba to nie problem. Musimy być o czwartej pięćdziesiąt dziewięć najpóźniej. Dobrze, jeszcze mam czas. Dobra, może jakoś przyspieszymy. Teraz tak naprawdę, gdyby nie ten objazd, to już bym zajeżdżał powoli pod firmę. Już pewnie byśmy byli w Łodzi. Niestety, musimy jechać do Warszawy na razie. Jak gdybym wiedział, to razem bym pojechał do Warszawy, no ale oni właśnie nigdy tego nie informują. To działa. Dobra, mamy tutaj stację paliw. No chyba przez to, jak będziemy jechać na dwójkę. I właśnie, jeszcze jak słabo byśmy się, jeszcze pracodawca byśmy musieli zapłacić, bo se objazdy zrobili. Ja nie mogę. <laughs> Dobrze, to jeszcze nie mam ciężarówki swojej. Dobra, teraz jeszcze nie będziemy tankować. Gdzieś zatankujemy na dwójce, o ile tam będzie gdzieś stacja paliw. Ale nie no, musi być raczej. Między Warszawą a Łodzią. Tylko wywozicie. No co, no został w sumie tylko Gdańsk, Olsztyn i chyba Szczecin też jeszcze chyba jest, nie? No musi być Szczecin, no jakby nie było Szczecina, to byłaby jakaś komedia. A na przykład jest Lublin. Że dla mnie, dalej mnie zastanawia, na przykład, czemu na przykład nie ma tego Rzeszowa. Biedny Rzeszów, biedni mieszkańcy Rzeszowa. Nie, ale serio powinni dać Rzeszów tak obiektywnie. Ogólnie każdy myśli, że wojewódzkie miasto. Gdzie jest Bydgoszcz i Toruń w ogóle jeszcze? I to jest dobre. E, właśnie, Bydgoszcz jest chyba... Ej, właśnie, tu Bydgoszczy nie ma, Bydgoszcz chyba ma ten... Z trzysta albo czterysta tysięcy mieszkańców. Nie no, chyba przesadziłem teraz trochę. Ale i tak ma dużo. To przez kabaret. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, nie dość, że jeszcze jadę objazdem. W ogóle zaczął się nam trzeci dzień. Yy, mamy już, jak widzimy, jest szesnaście minut po północy. Dobra, tutaj już wraca nasza dotychczasowa prędkość. Warszawa, Kraków, Lublin. No my jedziemy na, no na Warszawę. <laughs> Jakoś nie powinniśmy jechać. Na Lublin w ogóle znowu się pokazuje, co wracamy do Lublina. <laughs> Jednak rezygnujemy z tej dostawy, co? Nie no, co żartuję. Co jest? Tak wolno aż? No bez przesady. czterdzieści? Chłopie! No nie przesadzaj, że zaraz ja tu nie wyjadę. Chłopie, jedź! Jedź! No, zaraz stuknę ci w tyłek. Przecież zaraz nie wyjadę, ty. No gratulacje, przez tego chłopa jadę dziesięć kilometrów na godzinę pod górkę.
To co, jedziemy dalej. Jeszcze sto dwadzieścia siedem kilometrów, nie no. Nie no, chyba tylko będzie chyba ta trasa do Łodzi jednak, bo ona coś mi dużo czasu zajmie. Warszawa piętnaście kilometrów została, no, no, a nie jedziemy do Warszawy, no nie wiem. Zresztą jakbyśmy jechali do Warszawy, to byśmy jechali totalnie inaczej. W ogóle widać bloki chyba warszawskie. Co my będziemy znowu robić w Warszawie? W ogóle na siódemkę już wyjechaliśmy akurat. To jest chyba jedna, to jest chyba w ogóle jedna z, to jest chyba, nawet nie wiem, czy nie najdłuższa droga w Polsce, tak szczerze. Taka typowo jakaś krajówka i ekspresówka razem. To chyba jest najdłuższa droga, mi się tak wydaje. No, naprawdę jest długa. Jak ona chyba tam do, od Chyżna aż do, do Gdańska chyba. Aż, no to to jest kawał drogi, naprawdę. To jeszcze przez nie tak w prostej linii, wiadomo. Okej, tutaj już jest. Welcome to Warszawa. X D. Osób pięćdziesiąt, jeszcze nie powiedz, że to są światła. Ja nie mogę. <laughs> Jeszcze musimy jechać przez Warszawkę, ja nie mogę. Nas w ogóle to nie powinno być, no ale dobra, to będziemy w Pałacu Kultury i Nauki. Ty! Ale fajnie. Ja nie mogę, ty, przez tunel pojedziemy. Ale heca. Sprawa taki krótki trochę, ale... No pierwszy tunel mamy. No chociaż tyle fajnego, no chociaż na pocieszenie humorku. Warszawa nie wygląda źle, tylko dalej, dalej dla mnie one jakoś takie widoki są przeciętne w tym, dosyć często w tym Poland Rebuilding. W jakim Poland Rebuilding? Jeju, w tym Going Eastie. Poland Rebuilding to zajebiście wygląda, przecież o czym w ogóle mówię. Jakieś, jak kupisz jakieś te wszystkie dodatki, to trzeba jakieś to przegrać, naprawdę. Chociaż wkrótce wyjdzie chyba Nordic Horizons. Nordic Horizons. Nordyckie Horyzonty. Ale na jakiś czas trzeba będzie kupić Skandynawię. Niby tam są promki, ale za trzydzieści złotych za dodatek to chyba trochę za dużo. Moim zdaniem. Nie, dobra, będzie tylko ten. Ej, no tylko jedna trasa. Jakby gdyby nie ten objazd, to okej, to to bym zrobił. To bym zrobił jeszcze jedną trasę, no ale no wiecie. I tak mimo wszystko będzie długi odcinek. Nawet w ogóle każda bramka mógłbym wjechać, ale już sobie jadę tutaj. Już sobie wjedziemy tutaj. Zablokowałem. O, jest, nice, jest, jest stacja paliw. Za siedemset metrów. To sobie oczywiście zjeżdżamy. Niby mamy senność, ale my nie możemy spać, bo wiecie, że jestem, to się wiąże już po... Jeszcze raz przypomnę, już nie będę tego wstawiać tutaj miniaturki tego odcinka po piątym odcinku z E T S-a. Okej, zjeżdżamy na takiego chińskiego Shella. Dobra.
Okej, no to jedziemy. pięćset trzydzieści jeden euro nasz pracodawca zapłaci, ale jeszcze poczekajcie chwilkę. Max D K będzie zadowolony, tak szczerze, bo jest szansa, bo już mamy dwadzieścia, znaczy chyba teraz możliwe, że sześć minut odcinka. No nieźle. Bo pytał się, kiedy będzie pół godziny odcinek, to to jest szansa, że właśnie będzie on teraz. Ten właśnie, co właśnie nagrywam. A nie wiem, zobaczymy jak będzie w końcu w montażu. No więc co, my wracamy na trasę, jeszcze sześćdziesiąt cztery kilometry do, przed nami i godzina jazdy do Łodzi. Chociaż już dawno byliśmy przed Łodzią tak naprawdę, ale musieliśmy jechać przez Warszawę. Albo by trochę, jakby tak swoją drogą, byłaby trochę beka, jakby się nagle okazało, że z tej strony też jest zablokowany ruch i nie możemy jechać do Łodzi. Ale nie, no chyba nie ma takich <laughs> chyba sytuacji, nie? Chyba oby nie. Może naprawdę by się bardzo irytował. Może to chyba w końcu dojedziemy do tej Łodzi. Jest ta dwójka na Poznań, ale my zjeżdżamy na Łódź i Katowice. No w końcu! To jest nienormalne, że my wjedziemy od drugiej strony tej drogi, a byliśmy tam. Naprawdę. Jakbyśmy jechali z Warszawy, to okej, ale no. Ale nie jedziemy z Warszawy. Tylko z Lublina. Taką trasą. Aż sobie zobaczę po odcinku, w jaki sposób wyglądała ta trasa, tak szczerze. Okej, tutaj możemy wrócić do Warszawy, ale no. No szanujmy się. Naprawdę nie rozumiem czasem naprawdę tych... Naprawdę czasem nie rozumiem tych aut. Kurczę, ja naprawdę nie rozumiem ruchu w tym E T S-ie czasem. Ale kurde, chłop widzi, że ja jadę. Okej, tą ciężarówkę jeszcze mogła wjechać, nie? Ale widzi, że ja jadę. Ewidentnie, a on mi... O, w ogóle mówiłem, kiedy będzie deszcz, to... Halo. O, bo to była pod P jest. Mówię, kiedy będzie w końcu ten deszcz? No, ale to nie jest tematem. W ogóle widać już bloki w Łodzi. E, chodzi o to, że... Słuchajcie, ja jadę. O, burza nawet, ale a co? A nie, chyba był... A nie, już był deszcz na trzecim odcinku właśnie. Co mi wspominam. O, w końcu widać flagę, nice. E, Słuchajcie, jedzie, dobra, ta ciężarówka jeszcze pół biedy, nie? Ale popatrzcie, chłop jedzie, chociaż widzi, że ja... Kurde, ale zabłysło, ja nie mogę. Ale widzi, że ja jadę, ale nie, on tam się wpiernicza i stuka w niego. No sorry, ale taka sytuacja nie powinna mieć miejsca i w sumie to była, no mi się wydaje, że raczej jego wina, bo dobra, bo jak ja bym faktycznie, tam nie było są pierwszeństwa, na pewno, no nie ma bata. Aż sobie jeszcze to sprawdzę. Nie no, nie gadasz, to jest... Let's go. Prawie w Łodzi. Tutaj możemy jechać do Poznania, ale nie chcę. Jakie błyski, ja nie mogę. Let's go! Łódź praktycznie jesteśmy. Błagam, już musimy zajechać. Udało się, będziemy o trzeciej w nocy. Let's go! Łódź! Mamy to. I to nie tak, że byśmy od niej jakieś kilka kilometrów, ale wydłuży nam się ta trasa. Już byśmy byli tu trzy godziny temu. Ale jakie serio deszcz? Taka burza w tej Łodzi. Co prawda tego tam aż tak, aż tak nie słychać. A to mi się mega podoba naprawdę. Tego nawet w basie nie ma. To jest właśnie mega fajna właśnie ta realistyka właśnie tej gry. Po prostu ja to lubię. Dobra, czy dzisiaj zaparkujemy? Wiecie co, już patrząc po tym odcinku, to już sobie zaparkujemy, chociaż to najprostszym. Nie będę, no chyba, że skomplikowane będzie jakieś mega proste akurat, ale raczej śmiem wątpić. Trzeba tak jeszcze spróbować w końcu to skomplikowane parkowanie. No ale lecimy do środeczka. O kurczę, jakby się to stuknął, to będzie beka. Przepraszam. Dobra, trudno. A jeszcze bo ja już ile czasu. O ja pierdzielę. Dobra, ile czasu nam wyszło? trzydzieści pięć minut. trzydzieści pięć minut. Ja nie mogę. Tu, tu, tu. Fajna muzyczka w ogóle to jest. Dobra, sorry, trudno. To za karę chyba zaparkujemy chyba ten hardkorowy za tydzień, co? Nie no, przesadzam chyba trochę. Łódź, Łódź, Łódź. Co jest? Jest do Białegostoku, ale nie ma takiego... O kurde, za jakieś grosze będziemy musieli jechać chyba. Do Ostrawy ja nie chcę. Zabierz mi tą Ostrawę stąd. Nie gadaj, że... No to pojedziemy do tego Olsztyna, no trudno, no, no, no nie ma innej drogi, no. No to trudno. Za tydzień do tego Olsztyna, co prawda nie za ciekawa kwota, no ale no. Nie, trzeci jest ten Szczecin, nie? Tak szczerze. Za mnie dali beka w ogóle. Nie, ja pierdzielę. Nie no, jest Szczecin. To fajnie. Mam jeszcze Gdańsk. Więc nieźle. No i co? W odcinku jakimś odcinku będziemy powrotem do Krakowa. No i zaczniemy sobie, myślę, że tak, nie wiem, gdzieś te rejony chyba najpierw, nie? Bo zobaczymy w sumie. Dobra, bo dosyć długi odcinek. Trzymajcie się z tego odcinka, trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!